Czy zastanawialiście się kiedyś, ile tak naprawdę bloków znajduje się na standardowo generowanym świecie w Minecrafcie? Czy więcej jest piasku czy żwiru? Po obejrzeniu tego filmu będziecie znali odpowiedź. Najpierw jednak kilka podstaw informacji. Jak zapewne wiecie, mapa generowana w Minecrafcie ma wymiary 60 milionów na 60 milionów kratek. Doliczamy jeszcze wysokość. Mnożąc te wszystkie wartości otrzymamy liczbę bloków wraz z powietrzem, który również jest blokiem. W naszej grze przy maksymalnych wymiarach mapy możemy znaleźć ponad 921 biliardów klocków. Jeśli chcecie bliżej przyjrzeć się wielkości naszej mapy, zapraszam do poprzedniego materiału. Kliknij w miniaturę, a otworzy się nowe okno z filmem. Na granicach naszej mapy znajduje się bariera, przez którą nie możemy przejść. Zatem nie będziemy liczyć bloków za nią. Za pomocą specjalnego programu wyrenderowałem mapę o wielkości 50 tysięcy na 50 tysięcy kratek. Na mapie znajdują się wszelkie możliwe biomy, struktury generowane kilkukrotnie, dzięki czemu moje obliczenia są bardzo zbliżone do rzeczywistych. Posiadając taki skrawek mapy oraz dostęp do wszystkich podliczonych na nim bloków, znając jednocześnie podstawy matematyki, możemy w prosty sposób wyliczyć, ile tak naprawdę znajduje się bloków na całej mapie. Uwaga, mapa została generowana na Minecraft 1.5. Przyczyną były ograniczenia programu. W obliczeniach niestety nie pojawiają się bloki z nowszych wersji gry od 1.5. Dla przykładu bloki podwodnych świątyń. Na potrzeby filmu napisałem również prowizoryczny program, który odzwierciedla obrazowo ilość bloków na naszej mapie, porównując jednocześnie ze sobą inne rodzaje bloków. Jeśli film Ci się spodoba, zostaw kciuka. Materiał był przygotowany od tygodnia i zrealizowany jednocześnie na Waszą prośbę. Dzięki. W takim razie zaczynajmy. Na naszej mapie najmniej generuje się repeaterów w ilości 156 milionów bloków. To zaledwie 0,02 milionowe procenta. Ten pojawia się w strukturach w dżungli. Kolejne miejsce doniczka. Jest ich 140 milionów więcej niż repeaterów. Następnie pojawił się kocioł w ilości 312 milionów. Piecyków na naszej mapie jest około 375 milionów. Dispenserów jednak 40 milionów więcej.
W standardowo generowanej mapie możemy znaleźć również dźwignię w ilości 468 milionów. Na naszej mapie znajduje się również tyle samo pistonów ze względu na generowanie struktur w dżungli. Uchwytów do lin na naszej mapie możemy znaleźć 625 milionów. Kolejnym blokiem jest podstawa grzyba w ilości 700 milionów. Prawie 800 milionów stołów warsztatowych. W świątyni na pustyniach generuje się TNT w ilości ponad 1,5 miliarda. Co ciekawe, więcej od TNT jest drewnianych płytek naciskowych. W wioskach możemy znaleźć ponad 2 miliardy sadzonek ziemniaków. Więcej od ziemniaków znajdziemy jednak płytek z piaskowca. Na mapie generuje się ponad 2 miliardy bloków kabli. Duży przeskok, bo prawie 4 miliardy kamiennych schodów. Na mapie jednak znacznie więcej jest sadzonek marchewek niż ziemniaków. Na mapie generuje się ponad 5 miliardów bloków portalu. Kiedyś możliwe były tylko 36. Po 1.0 została zniesiona ilość twierdz do wygenerowania. Prawie 7 miliardów bloków czerwonego grzyba. Na mapie znajdziemy jednak o miliard więcej drabinek. 8,5 miliarda pomarańczowej wełny. Generuje się ona w strukturach na pustyni. Kolejny ogromny przeskok, ponad 13 miliardów półpłytek z kamienia. W Minecrafcie znajdziemy ponad 15 miliardów bloków upraw, czyli po prostu pszenicy. Jeszcze więcej, bo ponad 16,5 miliarda bloków szkła.
Przycisków generowanych głównie w twierdzach jest ponad 20 miliardów. Ziemi do uprawy w wioskach znajdziemy prawie 22 miliardy. Podłoga w domkach wieśniaków, czyli Double Stone Slab, w ilości prawie 26 miliardów. I co mnie naprawdę zaskoczyło, prawie 30 miliardów żelaznych drzwi. To ogromna ilość. I zapewne na to czekaliście. Tak, drzwi drewnianych jest znacznie więcej niż drzwi żelaznych. Następnie pojawia się pumpkin w ilości 33 miliardów. Obsydianu powstałego na wskutek połączeniu wody z lawą znajduje się ponad 100 miliardów bloków. Znacznie więcej, bo ponad 50 miliardów w Minecrafcie jest krat. W twierdzach oraz w wioskach możemy znaleźć nawet 185 miliardów półek z książkami. Na pustyniach możemy znaleźć prawie 200 miliardów uschłych krzewów. Jednak znacznie więcej jest kaktusów, o ponad 60 miliardów. Kolejny ogromny przeskok o ponad 110 miliardów bloków. Trzcina cukrowa. W grze znajdziemy łącznie prawie 400 miliardów skrzyń. Więcej jednak znajduje się podłoża w biomie grzybowym. W grze możemy znaleźć ponad pół biliona czerwonych grzybów. Kurde, ile to zupek. Jeszcze więcej, bo ponad miliard spawnerów. Uwaga, wchodzimy na większe liczby. W Minecrafcie możemy znaleźć ponad bilion złoża emeraldu. Prawie 2 biliony krzewów to już 0,02% ze wszystkich bloków. Minecraftową mapę naturalnie oświetla 2,5 biliona pochodni.
Prawie 3 biliony kamiennych cegieł porośniętych mchem. Ogromny przeskok, bo o ponad 2 biliony więcej kamiennych cegieł. Jeszcze większy przeskok, prawie 12 bilionów kamienia porośniętego mchem. 28 bilionów cobblestone'a. W opuszczonych kopalniach znajdziemy prawie 30 bilionów bloków pajęczyn. W grze znajdziemy ponad 33 biliony bloków torów. I to, na co wielu z was czekało. Ruda diamentów w ilości 40 bilionów bloków. A fortunka do tego, możemy to pomnożyć. Więcej jest jednak rudy lazurytu. 44 biliony bloków. Kolejna perełka drewno. W Minecrafcie możemy znaleźć prawie 52 biliony wszystkich rodzajów pnia. O 15 bilionów więcej pnączy. Ponad 100 bilionów bloków gliny. Nieznacznie jednak więcej rudy złota. 112 bilionów płotków. O 25 więcej bilionów lodu. W grze znajdziemy ponad 156 bilionów desek. To prawie 0,02% wszystkich bloków. Wszystkich rodzajów piaskowca w grze znajdziemy 200 bilionów bloków. Rudy czerwonego proszku w grze znajdziemy 321 bilionów.
Wszystkich rodzajów liści znajdziemy 424 biliony. To już prawie 0,05% wszystkich bloków. Ogromna ilość. I tutaj miłe zaskoczenie. Na mapie znajdziemy prawie 600 bilionów bloków warstwy śniegu. W grze czeka na nas ogromna ilość żelaza. Prawie 950 bilionów bloków. To już 0,1% wszystkich bloków. I uwaga, wchodzimy na kolejny poziom biliard klocków trawy. Znacznie więcej, bo prawie pół biliarda klocków jest lawy. W grze znajduje się ponad 1,5 biliarda rudy węgla. Będzie czym grzać. 3,5 biliarda klocków piasku. Tak, w Minecrafcie więcej jest żwiru, o prawie biliard klocków. W Minecrafcie znajdziemy prawie 10 biliardów skały macierzystej. To już prawie 1% wszystkich bloków w grze. Następnie pojawił się dirt w ilości prawie 17 biliardów klocków. Prawie 2% wszystkich bloków w grze. Na podium trzecie miejsce znalazła się woda, która stanowi 3% wszystkich bloków w grze, w ilości 30 biliardów klocków. W ilości 138 biliardów klocków zajmuje kamień. Stanowi 15% wszystkich bloków w grze. Na miejscu pierwszym oczywiście powietrze w ilości 700 biliardów klocków. Zajmuje łącznie 77% objętości całej mapy. To już koniec. Starałem się jak najlepiej przedstawić Wam ogólną ilość bloków występujących w grze. Każda mapa generuje się jednak inaczej, choć zawsze istnieje jakaś średnia. Napiszcie, co najbardziej Was zaskoczyło i czy macie pomysły na kolejne tak zwariowane materiały. Mam nadzieję, że udało mi się umilić Wam czas i wierzę, że dowiedzieliście się czegoś nowego o naszej grze. Cały czas ją poznajemy, choć jest już z nami tak długo. Zapraszam na inne materiały wyświetlające Wam się na ekranie. Dziękuję za wszystkie oceny i komentarze, to naprawdę pomaga. Tymczasem żegnam się z Wami i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Dzięki, do usłyszenia, cześć!